Ze studia Voice House seria podcastów PopCulture in Brief. Taylor Swift debiutuje na liście najbogatszych ludzi świata. Gwiazda popu trafiła na listę miliarderów amerykańskiego magazynu Forbes. Choć nie jest jedyną przedstawicielką branży muzycznej na tej liście, to jako pierwsza zarobiła miliard dolarów wyłącznie dzięki swojej twórczości, bez polegania na dodatkowym biznesie. Forbes wyliczył, że około 500 milionów dolarów to dochody z tantiem i występów, a kolejne 500 milionów pochodzi z rosnącej wartości jej albumów muzycznych. Majątek Taylor Swift przekroczył barierę miliarda dolarów głównie dzięki bijącej rekordy popularności trasie Eras Tour. Trasa składa się z ponad 150 koncertów. Wokalistka w tym roku odwiedzi także Polskę. Koncerty w Warszawie zaplanowane są na 1, 2 i 3 sierpnia. Taylor Swift została najczęściej słuchaną wokalistką na Spotify w 2023 roku. Dostała też tytuł Człowieka Roku od magazynu Time. Z kolei inna gwiazda muzyki, Beyoncé, została okrzyknięta nową królową rodeo. Wszystko za sprawą premiery nowego albumu Cowboy Carter. Artystka płynnie łączy w nim różne gatunki muzyczne, ale całość utrzymana jest w klimacie country. Wśród 27 utworów na płycie znalazły się kawery piosenki gwiazdy muzyki country, Dolly Parton, a także utworu Blackbird od The Beatles. Nowy album jest kontynuacją Renaissance z 2022 roku. Większość piosenek to wersje akustyczne, które uwydatniają głos piosenkarki. Zapowiedź nowej płyty Beyoncé pojawiła się w lutym podczas tegorocznego finału Super Bowl. Pierwszy singiel Texas Hold'em zajął pierwsze miejsce na liście przebojów Hot Country Songs. Piosenkarka urodziła się w Teksasie i często w twórczości nawiązuje do swoich korzeni. Słynny rekwizyt z Titanica sprzedany za ponad 700 tysięcy dolarów. Mowa o kawałku drewna, który zapewnił Rose przeżycie podczas katastrofy statku. Rekwizyt już od dnia premiery filmu w latach 90. wzbudzał wiele kontrowersji. Niektórzy zdenerwowani widzowie zarzucali twórcom filmu, że prowizoryczna tratwa mogła zmieścić dwie osoby, przez co śmierć Jacka w filmie nie miała sensu. Tragiczny los bohatera granego przez Leonardo DiCaprio skomentował reżyser filmu James Cameron. Powiedział wprost, że według scenariusza Jack musiał zginąć, czym uciął wszystkie domysły. Podczas dużej aukcji rekwizytów filmowych pod młotek poszły też m.in. oryginalny bicz z filmu Indiana Jones i Świątynia Zagłady, a także kostium Spidermana. Aukcja przyniosła rekordową kwotę ponad 15 milionów dolarów. Tegoroczne nagrody Critics' Choice Super Awards rozdane. Nagrody wyróżniają najlepsze filmy i seriale spośród horrorów, science fiction, kina akcji i produkcji o superbohaterach. W kategorii filmów triumfowały m.in. Godzilla Minus One, Biedne Istoty i horror Mów do mnie. Wśród wyróżnionych aktorów znaleźli się Tom Cruise i tegoroczna laureatka Oscara Emma Stone. Kategorie serialowe zdominowała produkcja The Last of Us. Serial zebrał aż 7 wyróżnień w kategoriach horror i produkcje z superbohaterami. Fabuła The Last of Us oparta jest na popularnej grze wideo.
Wyszedł pierwszy zwiastun nowego serialu Star Wars. Tales of the Empire ma zadebiutować już 4 maja. Tego dnia miłośnicy produkcji obchodzą swoje święto – Dzień Gwiezdnych Wojen. Nowa produkcja to drugi sezon serialu Tales of the Jedi z 2022 roku. Serial pokazywał historię z przeszłości kilku członków zakonu Jedi. W dniu premiery 6 krótkometrażowych filmów animowanych pojawi się na platformie Disney+. Oprócz tego twórcy serii zapowiadają kolejną premierę w czerwcu. Tym razem będzie to serial The Acolyte. Akcja serialu rozgrywa się na 100 lat przed wydarzeniami z Mrocznego Widma. Magazyn Forbes pisze, że ma to być jedna z najdroższych produkcji z całego świata Gwiezdnych Wojen. To było PopCulture in Brief. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.